Przydałoby Ci się więcej FIFA Coins? Najlepszą ofertę znajdziesz na supercoinsy kropka p l. Podczas promocji FUTTIES coinsy kupisz w niższych cenach, a z kodem widocznym na ekranie dostaniesz dodatkowe dziesięć procent zniżki. Kupujący mają szansę na darmowe pakiety monet, a łączna pula nagród to aż pięć milionów coinsów. Szczegóły w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj testujemy sobie tysovie Tychy w FIFA dwadzieścia jeden. Zostało to stworzone w dosyć taki domyślny sposób, a jak wiemy w nadchodzącej FIFA, czyli FIFA dwadzieścia dwa, będzie już pełnoprawny tryb Stwórz swój klub właśnie w trybie kariery, więc możemy sobie wtedy ponownie to przetestować. Ale dzisiaj już Wam szybko tłumaczę wszystko, co i jak wygląda, jak stworzyłem. Wy możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się spodoba i chcecie zobaczyć, nie wiem, kontynuację, czy też podobne pomysły. No to zostawiajcie łapki w górę. No i tak, przede wszystkim, żeby stworzyć ten klub, musiałem stworzyć zawodników. Stworzyłem nie wszystkich zawodników Tysovii, bo jest ich w kadrze ponad trzydziestu, a tutaj po prostu nie było tylu miejsc, dużo czasu to zajmowało i tak dalej, więc pojawiło się około powiedzmy osiemnastu tych, którzy najczęściej gdzieś tam występowali w spotkaniach Tysovii, szczególnie w ostatnim czasie. Do tego, y, jeśli chodzi o klub, no to wiadomo, nie dało się wgrać swojego loga, nie dało się wgrać y, nowego klubu, więc postanowiłem wybrać klub Atletico de San Luis, meksykański zespół, który gdzieś tam powiedzmy barwami, herbem, y, można powiedzieć minimalnie przypomina Tysowie. Też mamy ten element y, pasków biało-czerwonych, tak więc zdecydowałem się właśnie wybrać ten klub. Przeniosłem go oczywiście do Ekstraklasy, wymieniłem go ze spadającym z ligi Podbeskidziem. No i możemy uznać, że to jest taka nasza Tysovia tutaj w FIFA. Jeszcze Wam tylko pokażę, że jesteśmy oczywiście w polskiej lidze, jak widzicie. No niestety ta nazwa Atletico de San Luis musi tutaj być, no bo no nic z tym się nie zrobi. Niestety na P C jeszcze może byłoby to gdzieś tam możliwe do obejścia, ale znajdujemy się na PlayStation, gdzie jak wiemy nie ma żadnych modów, nie ma edytorów i tak dalej, więc nie jesteśmy w stanie nic tutaj zrobić. Jeśli chodzi o zawodników, no tak jak mówię, nie ma tutaj wszystkich, jest tylko część, no i żeby ich stworzyć, em, też musiałem poświęcić dosyć dużo czasu, dlatego nie skupiałem się już na takich rzeczach jak oceny ogólne. Zostały one losowo wygenerowane same przez FIFA, ja tam nic nie zmieniałem, dlatego na przykład bramkarze mają ocenę sześćdziesiąt dwa, boczni obrońcy pięćdziesiąt siedem, są to dane, e, wybrane przez FIFA. Podobieństwo, no tutaj wygląda to różnie, tam gdzie dało się powiedzmy przybliżyć podobieństwo danego zawodnika, no to starałem się to odwzorować. Myślę, że tutaj dwójka bramkarzy, czyli Kacper Witan, e, i Patryk, no zostali mniej więcej powiedzmy odwzorowani do tego, jak wyglądają w rzeczywistości, a na przykład jeśli chodzi o Habiego, no tutaj ciężko było, ciężko było odwzorować takiego typowego Habiego. Dodatkowo nie wiem, jak to się stało, ale Habi dostał jakąś dziwną twarz tutaj, jak widzicie, wygenerowaną przez FIFA. Jest to twarz jakiegoś innego zawodnika. Jak to się stało, nie mam pojęcia, coś się musiało zbugować.
No i co, jeśli chodzi o resztę zawodników, mogę tutaj na szybko przelecieć przez nich. Pewnie niektórych, niektórych z nich kojarzycie, jeśli oglądacie i śledzicie socjale Tysovii. Jest Łukasz, jest Kamil, tutaj niestety kontuzjowany od pewnego czasu, więc życzymy powrotu do zdrowia Kamilowi. Jest także Czarek, tutaj nasz potężny byczek z Tysovii. No w fifie nie udało się aż tak, aż tak tego odwzorować. Dałem powiedzmy najpotężniejszego, najpotężniejszego zawodnika, jakiego dało się dać, ale no w pełni i tak nie zostało to odwzorowane. Jest Koniu, jest tutaj także Filip Bajorek, jest Kuba Janiszewski, czyli oczywiście kapitan Tysovii. Jest Artur Germanek, jest Krzysiu, jest Dawid Przybyszewski, jest Dawid Wanot, czyli oczywiście zastępca kapitana. Mamy także Bartka, mamy Dominika, jest także Furu, który, no jak pewnie kojarzycie, strzelał dosyć dużo tych bramek, szczególnie na początku rundy wiosennej. Jest także Bury, jest dobrze Wam chyba znany Adryan, który zresztą też pod koniec sezonu wrócił na ostatnie dwa spotkania. Jest Mati, jest Łukasz Wadas, a także jest Krzysiu Rośkowicz, no i jest także Kuba Paryż. Przepraszam Kuba, że jesteś napastnikiem, ale zapomniało mi się zmienić pozycję, a potem już to było niemożliwe do zrobienia, więc no tutaj nowa myśl trenerska zdecydowała, że będziesz w tym klubie napastnikiem. Jeśli chodzi o wiek, został on odwzorowany tak jak jest w rzeczywistości u każdego zawodnika, jeśli tylko się nie pomyliłem oczywiście, ale wydaje mi się, że jest tutaj mniej więcej e, wszystko tak jak być powinno. Jak widzicie, młoda kadra Tysovii, e, oceny ogólne, tak jak mówię, są losowo wygenerowane, więc na to wpływu nie miałem. No i nie pozostaje chyba nic innego, jak przejść sobie do spotkania Polskiej Ligi Ekstraklasy. Zobaczymy, z kim jest pierwsza kolejka. Jest ona z Wisłą Kraków, a potem Legia Warszawa. Poziom legendarny, myślę, że na Ultimate byłbym bez szans ze względu na te niskie oceny ogólne. No a legendarny jest jeszcze taki w granicach tolerancji, powiedzmy. Jak będzie, zobaczymy. Luźny meczyk z Wisłą, przechodzimy do niego. Jeśli chodzi o skład Tysovii, dałem mniej więcej taki, myślę, że na drugie spotkanie wyjdziemy sobie jakby inną jedenastką, tak żeby przetestować wszystkich zawodników. Oczywiście możemy także dokonać zmian z ławki, więc też na pewno sobie wpuścimy kogoś. No i jeśli chodzi o poziom, tak jak powiedziałem, jest to poziom legendarny. Koszulki, no może nieco niepodobne do tych naszych. Niestety w fifie nie ma tutaj fantastycznych koszulek Lotto, ale no nic z tym nie zrobimy. Musimy występować w takich trykotach, tak więc przeskakujemy sobie do pierwszego spotkania na dzisiaj. No i jesteśmy potężna Tysovia Tychy na stadionie Reymonta w Krakowie. Jeszcze niedawno Estadio de Mizerów, aktualnie w Krakowie spotkanie z Wisłą Kraków. Możemy sobie zobaczyć tą animację wychodzenia zawodników. Mniej więcej przypatrzeć się, kogo udało się tutaj upodobnić, kogo nie. No myślę, że część zawodników była łatwa do odwzorowania, powiedzmy jak właśnie takie wyróżniające się postacie pod względem wyglądu, mające jakieś takie cechy szczególne jak, nie wiem, Witan czy Dawid Wanot.
E, ale no też niektórych było ciężej odwzorować, tak więc no wyszło jak wyszło, zawodnicy, nie miejcie mi tego za złe, przepraszam, ale no jakoś trzeba było to zrobić tak samo, niestety nie ma wszystkich, tak jak mówiłem, gdyż to by i zajęło za dużo czasu i nie byłoby to fizycznie możliwe do zrobienia ponad trzydziestu zawodników, więc wyszło jak wyszło. Tutaj mamy potężną ekipę Tysovii, zobaczymy za chwilkę nasz skład, ale póki co przeciwnicy, no Wisła tutaj no, wygląda jak wygląda. No, myślę, że tutaj e, nie mają większych szans z potężną Tysovią. Jakub Błaszczykowski jest oczywiście w składzie, ale czy on coś da Wiśle? No nie sądzę. I zobaczmy sobie składzik Tysovii. O kurde, ależ Kamil tutaj szkir wysoki jest, aż chyba przesadziłem z tym wzrostem. No ale tak czy inaczej, mamy tutaj składzik, e, oczywiście Tysovii, są jeszcze rezerwy, na rezerwach jest kilku zawodników, więc ich potem sobie przeniesiemy e, do składu na drugie spotkanie. Tak to wygląda, jeśli chodzi o formację. No myślę, że nic zaskakującego, coś takiego jak mniej więcej to wyglądało w wielu spotkaniach tego sezonu. No i co? Przechodzimy do spotkania. Szczerze mówiąc, ciężko jest mi powiedzieć, jaki tutaj może być wynik, bo no, za wysokie oceny naszych zawodników nie są niestety. A też warto mieć na uwadze, że no jest to poziom legendarny, więc komputer coś tam raczej będzie umiał. I cyk, Davczo Przybyszewski zapewne jeszcze ma tam po wczorajszym wieczorze jakieś procenty w swoim ciele, ale mimo wszystko, jak widać, jest u niego to przyspieszenie, niczego nie zgubił. No z driblingiem już nieco gorzej, ale tak jak mówię, no może jeszcze coś mieć z wczorajszego wieczoru w swoim organizmie. Jest Furu, jest Łukasz Wadas. No i nic się nie zmienia, że tak powiem. Nic się nie zmienia, niestety, Łukasz. I lecimy z atakiem. Dawid Wanot do Fura. Cyk, z powrotem Dawid Wanot. Zobaczmy, jest Łukasz Wadas. Piękna piłeczka, Dawid Wanot, El Capitano. I, i niestety spóźniłem się z tym strzałem. Jeszcze to była lewa noga, więc też no mogłoby to nie wyjść tak, jakbyśmy chcieli. Oj, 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 oj. Ajajaj, no niestety, niestety jeden błąd w obronie i tracimy gola. No w sumie przypomina to, myślę, rzeczywistość, że gdzieś tam budujemy sobie akcję, a finalnie jeden błąd i tracimy gola, tak więc no tutaj niestety nie popisałem się tą grą w obronie. Ajajaj. No niestety, Witan bez szans. No i przegrywamy z Wisłą jeden do zera. A właśnie, i uprzedzając pytania widzowie, bo na pewno takie się znajdą, gdzie jest zwykły kibic, gdzie jest, gdzie jest Maciek, już odpowiadam, Maciek jest o tutaj, z lewej strony, Maciek sobie stoi, tak więc oczywiście każdy znalazł się tutaj. No, nie mogłem pominąć tak ważnej postaci, jaką jest oczywiście zwykły kibic, dlatego no może nie na boisku, tak jak to było na rundzie wiosennej, ale znalazł się, znalazł się, mimo wszystko jest tam za kamerą standardowo, nic się nie zmienia, a my może W końcu wyprowadzimy jakąś sensowną akcję, zobaczmy. Może coś z tego wyjdzie. Piękna piłka tutaj do Burego. No nie wiem, może wrzutka, może Łukasz Wadas gdzieś tam z głowy ukąsi. Zobaczmy, jest wrzutka niecelna, jeszcze Bury i jeszcze wrzutka Furu. I mamy gola na jeden do jednego. Asysta Burego, nie Łukasz, a jednak Furu strzela tutaj głową. Idealnie znalazł się w tym miejscu. No i potężna Tysovia wraca do gry. Zobaczmy jeszcze raz. Nieudana wrzutka, ale potem jeszcze raz poprawione, idealnie wbiegający Furu. No i Mateusz Lis w bramce totalnie bez szans, jeden do jednego w czterdziestej piątej minucie. Dokonamy sobie też od razu jakichś zmian. No niestety nie jak w B-klasie, nie ma ich tutaj siedmiu, a tylko e, trzy. Tak więc wpuścimy sobie na napad Krzycha. Myślę, że tutaj na defensywnego pomocnika wpuścimy sobie także Krzyśka Chełchowskiego. I tą ostatnią zmianę może sobie zachowajmy na tak sześćdziesiątą minutę, coś takiego, żeby jakieś tutaj świeże siły wpuścić. A póki co lecimy z drugą połową. Jest podanko. Oj, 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 co poklepali tutaj. Słupek, słupek nas ratuje. No gdyby ten strzał był celniejszy, no to oczywiście mielibyśmy już dwa do jednego, ale zobaczcie, no nie ma tutaj Wiślaków, więc jest szansa na kontratak, ale no za późno podałem, chociaż jeszcze Furu odzyskuje piłkę. Jest Krzychu. I jest znowu Furu, strzał i mamy dwa do jednego. No aż dziwny taki strzał, jakby ten zawodnik miał, nie wiem, z siedemdziesiąt oceny ogólnej, yy, a ma chyba pięćdziesiąt dziewięć, coś takiego, no nie wiem, w każdym razie mamy dwa do jednego. Nie spodziewałem się, że to siądzie. Asysta kogo? Chyba Krzyśka Rośkowicza, tak jest. No i co? Mamy dwa do jednego, łatwo z Wisełką. Ewidentnie Wiślacy mają tutaj podcięte skrzydła. Pytanie tylko, oj, czy to nie będzie bramka w ślizg? I czyściutko, no idealnie Habi tutaj bez żadnego faulu, no coś pięknego. Oj, oj, to już może być gol, a jednak nie. Jednak chyba Czarek to był, bo widzę niższy obrońca. Tak, to był Czarek. W ostatnim momencie tutaj ratuje nam tyłek. Dajmy szansę Bartkowi Zafura na ofensywnego pomocnika i lecimy z ostatnimi dwudziestoma minutami. Ajajaj, Kuba Błaszczykowski, witam. Wybijamy i nie ma bramki. No tutaj już zaczyna nam się robić mała obrona Częstochowy, ale no bywa i tak. I zobaczmy, Krzysztof Chełchowski, jest podanko do Fura, jest tutaj na dole, nie wiem kto to jest, Dawid Wanot, Dawid Wanot, uderzenie i nie ma bramki. Czemu ten strzał był aż tak niecelny? Nie mam pojęcia, no byłem pewny, że wycelowałem idealnie. No minimalnie obok słupka, szkoda, bo już mielibyśmy po meczu. Jest Krzychu Rośkowicz, jest Bartek, on ma mnóstwo sił, bo dopiero co pojawił się na boisku, no i zobaczmy, czy udowodni to. No pięknie, pięknie się uwolnił, lewa noga, jednak prawa, jednak słabsza noga, Krzychu dobija.
Nie ma bramki, cały czas Bartek przy piłce, zobaczmy, Bartek uderzenie, niestety w ostatniej chwili obrońca zablokował, ale sędzia już nie pozwoli grać dalej i Tysovia wygrywa swoje pierwsze spotkanie w polskiej lidze dwa do jednego dla nas. No, trzeba przyznać, że Wisła chyba była nieco lepsza jednak. Zobaczmy, jak to w statystykach wyglądało. Chociaż nie, siedem strzałów oddaliśmy, oni trzy, trzy do, cztery do dwóch w celnych strzałach. No, posiadania piłki mieli więcej, ale no, ta statystyka nie ma jakiegoś specjalnego znaczenia. Zawodnikiem meczu został Furu, ocena dziesięć. Wysoką ocenę na przykład ma jeszcze Bury, Davczo, więc pewnie za asysty obaj, chociaż nie, Davczo asysty nie miał. No, tak to wygląda. My przeskakujemy do spotkania z Legią. No i spotkanie z Legią, oczywiście będziemy gospodarzem. Jeśli chodzi o e, skład, no to zaszło tutaj dosyć dużo zmian. Po prostu wyszli ci zawodnicy, którzy nie wyszli w pierwszym spotkaniu. Mamy też na ławce jeszcze osoby, które na pewno będę chciał wpuścić w tym meczu. No i co? Przechodzimy do tego spotkania. Zaczynamy. No, boisko to mamy potężne, trzeba przyznać. Jest oczywiście Maciek, jak widać, pięknie tam zmienił tylko sprzęt na nieco większy, bo jest Krzychu Rośkowicz, jest tam Dominik w polu karnym, wrzućmy na niego piłkę, jest Dominik, no i jest bramka na jeden do zera. No mogłem chyba jednak dać ten poziom Ultimate, poziom legendarny wydaje się chyba nieco za słaby, chociaż też nie mówmy hop, bo jest to dopiero e, minuta, no która, piąta, e, więc może się ten mecz różnie skończyć, ale no jednak Tysovia wygrywająca z Legią, dosyć dziwnie to wygląda. Piłeczka na skrzydło do Adriana. Oby się to nie skończyło tak jak w rzeczywistości w pamiętnym meczu z Zetką.
Dawaj, Adrian, to się kameruje!
Całe szczęście bez żadnej kontuzji póki co Adrian, zobaczmy. I wywalczył rzut rożny. Kolejna akcja naszego zespołu, zobaczmy, coś te ataki nam strasznie łatwo przychodzą. Piłka do Bartka Lutobarskiego, Bartek i to jest dwa do zera dla Tysovii. Nie wiem, chyba podczas meczu nie mogę zmienić poziomu. Yy... Ale no żałuję, żałuję, że nie wziąłem tego Ultimate, chociaż wydaje mi się, że znowu to z takiej skrajności w skrajność i na Ultimate byśmy dostawali po osiem zero. Ale no na przyszłość będziemy pamiętać, że jednak trzeba wybrać ten cięższy poziom, najcięższy, no bo legendarny jest no nieco powiedzmy za słaby. Oj. Głupi błąd i gol, no. Tysovia. Ale może uda się szybko odpowiedzieć, zobaczmy. Adrian wrzuca piłkę, niestety nie było tam nikogo, ale kolejny rzut rożny wywalczył. Ewidentnie tutaj u Bookmachera były grane jakieś overki na rzuty rożne. I zobaczmy, znowu Adrian, czy wywalczy kolejny rzut rożny? No nie. Mamy połówkę, więc dokonam sobie zmian, bo tak jak mówiłem, chciałbym, żeby każdy tutaj dostał szansę na boisku, więc w pierwszym meczu nie było ani dwójki Kuba Paryż i Mateusz Kuraś.
Kubę sobie wrzucimy na jego domyślną pozycję, czyli na środkowego pomocnika. No nieco mu ta ocena spadnie, ale no Kuba da radę, tak? I także Mateusz Kuraś pojawi się, myślę, tutaj, a Dominika sobie damy nieco niżej. Tak więc tak to będzie wyglądać. Przechodzimy do drugiej części spotkania. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj i niestety, no tutaj bez szans goalkeeper. No taka bomba, no myślę nikt by nie podołał. Nie ma opcji, żeby jakiś bramkarz to wyjął. No i niestety, no mówiłem, że idzie za łatwo i z dwa zero już mamy dwa dwa, ale spokojnie, za chwilkę tutaj wpuścimy jakiegoś jokera. Niestety, punkcik, znaczy niestety, no to jest dobry wynik, yy, ale mimo wszystko byłem już pewny, że wygramy to spotkanie. No dwa do zera było dla nas, kolejne sytuacje gdzieś tam się pojawiały. Może nieco zlekceważyłem tą Legię. Yy, tak to wygląda. Dominik został man of the match. Yy, wysoką ocenę też ma tutaj Bartek na ławce i Krzysiu. Yy, Ogólnie mówiąc, spoko dwa meczyki. No i jeśli chcecie ewentualnie więcej rzeczy związanych z Tysovią w Fifie, czy też podobnych pomysłów, nie wiem, wieczysta i tak dalej, dawajcie łapki w górę i dawajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj to już tyle. Zobaczmy jeszcze sobie do biura, tam jakieś wiadomości od, od zawodników. O, Dawid Wanot, uszanowanie szefie. A, dziękuję za powitanie. Furu się dosyć mocno zdenerwował, że nie wyszedł w meczu z Legią. A Łukasz Wadas, że jest gotowy zagrać tam, gdzie najlepiej przysłuży zespołowi, czyli że nie na dziewiątce, ale i na lewym skrzydle. Okej. No, dzięki, dzięki zawodnicy. No i tak jak mówię, na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nasz budżet wynosi pięć milionów. No, w rzeczywistości wynosi on minus dziesięć tysięcy około, ale no... To jest FIFA, to jest FIFA. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapki w górę. Słyszymy się pewnie za dwa trzy dni. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.